Hans Christian Andersen, Królowa Śniegu. Czyta bluefingersbywiola, czyli Wioletta Ginter. Część szósta. Laponka i Finka. Nagle zatrzymali się przed małym rozpadającym się domkiem. Dach opadał aż do ziemi, a drzwi były tak niskie, że mieszkańcy musieli wchodzić na czworakach. W domu nie było nikogo oprócz starej Laponki, która gotowała rybę nad tranowym palnikiem. Ren opowiedział jej historię Gerdy, ale najpierw własną, gdyż uważał, że jest znacznie bardziej istotna. A Gerda przemarzła i wcale nie mogła mówić. Och, biedactwo, powiedziała Laponka, a przed wami jeszcze taka długa droga. Do Finnmarku jeszcze ponad sto mil, a królową śniegu możecie znaleźć właśnie tam. Tam właśnie przebywa i co wieczór puszcza sztuczne ognie. Napiszę parę słów na wysuszonej skórze dorsza. Nie mam papieru, a chcę dać wam list do znajomej Finki, która mieszka tam, na północy. Ona udzieli wam lepszych wskazówek niż ja. Kiedy Gerda się ogrzała, najadła i napiła, Laponka napisała kilka słów na skórze dorsza. Kazała Gerdzie dobrze jej pilnować. Mocno przywiązała dziewczynkę do Rena i wysłała w drogę. Siu, siu! Gwizdał wiatr, a zorza polarna oświetlała im drogę. Gdy dotarli do Finnmarku, zapukali do komina Finki, bo jej dom wcale nie miał drzwi. Wewnątrz było tak gorąco, że Finka chodziła po domu prawie nago. Była dość przysadzista i lekko umorusana. Od razu zdjęła Gerdzie rękawice i buciki i rozebrała ją, bo inaczej byłoby jej za gorąco. Potem położyła na głowie Rena kawałek lodu i zaczęła czytać. List napisany na skórze dorsza przeczytała trzy razy, aż nauczyła się go na pamięć, po czym wrzuciła skórę do garnka. Był to smakowity kąsek, a Finka nie lubiła niczego marnować. Ren opowiedział jej najpierw swoją historię, a potem historię małej Gerdy. Finka mrugała mądrymi oczami, ale nic nie mówiła.
Jesteś taka mądra, powiedział Ren. Potrafisz powiązać jedną nitką wszystkie wiatry świata. Gdy żeglarz rozplącze jeden węzeł, zaczyna wiać silny wiatr. Gdy rozplącze drugi, zrywa się burza. Gdy rozplącze trzeci i czwarty, rozpęta się huragan, który potrafi przewracać drzewa. Czy mogłabyś dać tej dziewczynce napój, po którym zrobiłaby się silna jak dwunastu ludzi i mogła pokonać królową śniegu? Siła dwunastu ludzi? Zapytała Finka. A po co jej to? Podeszła do półki, wzięła z niej zwój pergaminu i rozwinęła go. Był zapisany jakimiś dziwnymi literami. Finka zaczęła czytać, aż z wysiłku pot spływał jej z czoła. Ren tak gorąco wstawiał się za małą Gerdą, a Gerda tak błagalnie patrzyła na Finkę oczami pełnymi łez, że jej oczy także zaczęły błyszczeć. Zaprowadziła Rena w róg izby, położyła mu na głowę więcej lodu i szepnęła. Mały Kaj jest u królowej śniegu i jest zadowolony. Wydaje mu się, że jest w najwspanialszym miejscu na świecie, ponieważ ma odłamek szkła w sercu i okruch szkła w oku. Jeśli ich stamtąd nie wydostanie, Kaj już nigdy nie będzie takim człowiekiem jak kiedyś i na zawsze zostanie w mocy królowej śniegu. Ale czy nie możesz dać jej czegoś, żeby była silniejsza? Nie mogę dać jej większej siły niż ta, którą już ma w sobie. Czyżbyś nie czuł, co to za siła? Wędruje przez cały świat na swych małych stópkach, a pomagają jej i ludzie, i zwierzęta. Jednak o swej sile nie może się dowiedzieć od nas. Jej moc pochodzi z, z niewinności dziecięcego serca. Jeżeli sama nie zdoła znaleźć drogi do pałacu Królowej Śniegu i uwolnić Kaja, my nie możemy jej pomóc. Ogrody królowej zaczynają się dwie mile stąd. Zabierz ją tam i zostaw przy wielkim krzaku czerwonych jagód, nie zważając na śnieg. Ale nie marnuj czasu na pogaduszki i szybko wracaj. Potem Finka wsadziła małą Gerdę na grzbiet Rena, a ten popędził co sił w nogach. Och, nie zabrałem bucików, nie mam rękawic, krzyczała Gerda, gdy zaczął jej dokuczać mróz. Ren się jednak nie zatrzymał. Pędził co tchu, aż dotarł do krzaka jagód. Zostawił przy nim dziewczynkę i pobiegł z powrotem. A Gerda została, bez bucików i bez rękawiczek, sama pośrodku straszliwego lodowatego Finnmarku.
Biegła prosto przed siebie, najszybciej jak tylko mogła. Nagle tuż za nią pojawił się cały zastęp śnieżnych płatków. Nie padały jednak z nieba, które rozświetlała zorza polarna, lecz płynęły tuż nad ziemią, a im bardziej się zbliżały, tym były większe. Gerda przypomniała sobie, jak dziwne i kunsztowne wydawały jej się płatki śniegu, które kiedyś widziała pod lupą. Te były jednak większe i bardziej przerażające. Były żywe. To straż przyboczna Królowej Śniegu. Przybierały przeróżne kształty. Niektóre wyglądały jak obrzydliwe jeże, inne jak węże, jeszcze inne jak wielkie niedźwiedzie o lodowej sierści. A wszystkie były żywymi płatkami śniegu. Gerda zaczęła się modlić. Było tak zimno, że widziała, jak z każdym oddechem z jej ust, niczym kłęby dymu, wydobywa się para. Chmury dymu coraz bardziej gęstniały, aż zmieniły się w małe błyszczące anioły, które rosły i rosły, a im były bliżej ziemi, tym stawały się większe. Miały hełmy i włócznie. Kiedy Gerda skończyła modlitwę, otaczała ją cała armia aniołów. Wbijały swe włócznie w koszmarne lodowe stwory i roznosiły je na tysiące kawałeczków, aby dziewczynka mogła bez strachu iść dalej. Gdy dotykały jej dłoni i stóp, przestawała czuć dojmujący ziąb. Szła szybko przed siebie do pałacu Królowej Śniegu. Tymczasem Kaj wcale nie myślał o Gerdzie, a już z pewnością nie spodziewał się, że dziewczynka stoi u wrót pałacu.